Witam wszystkich we wtorek 21 czerwca, w środę, przepraszam, <laughs> 21 czerwca na porannej aktualizacji rynku krypto. Przypominam, że żadne informacje zawarte w tym nagraniu nie są to rekomendacje inwestycyjne, jest to tylko i wyłącznie moje spojrzenie na rynek. Dzisiaj o godzinie 16 mamy zeznanie prezesa Fed, także większa zmienność na rynku może się pojawić. Uważajcie w tym czasie z pozycjami. I przechodzimy sobie już do wykresów. Zaczynamy od Fear and Greed Index. No, po wczorajszych wzrostach, po pojawieniu się dużej siły na rynku, powróciliśmy do strefy chciwości, która dla mnie jest sygnałem realizacji pozycji długich, ponieważ spodziewam się schłodzenia tego wskaźnika. Widzimy, że w zeszłym tygodniu mieliśmy strach, dzisiaj już jest chciwość, także duże wahania nastrojów na rynku i spodziewam się właśnie zejścia tego wskaźnika niżej do niższych poziomów, także tutaj będę obserwował na pewno ten wskaźnik, mało zacznę realizować swoje pozycje długie, które mam. Zresztą na wykresach też to widać, że docieramy do pewnych poziomów, które mogą spowodować korektę bądź też odwrócenie obecnego ruchu. I tak właśnie zaczniemy sobie od Ethereum. Mieliśmy tutaj wyznaczoną strefę podażową 1820 do 1809. Była to taka strefa, o której wczoraj mówiłem, że spodziewam się, że dotrzemy tutaj i zobaczymy reakcję podażową. Natomiast pierwsze wsparcie takie silniejsze, które mamy, no to jest 1803, 1804. Wybicie tego poziomu, no to jest dla mnie zejście tutaj w te rejony 1769, ewentualnie 1788 i przetestowanie tych tutaj szczytów i dołków, tak? Także tutaj obserwuję poziom 1803. Jeżeli wrócimy do tego kanału FIBO, no to lecimy tutaj gdzieś pierwszy target mamy tutaj, wynikający z ZZB, no drugi gdzieś tutaj na tych i tutaj byśmy mieli kolejne wsparcie.
Ok. 1770, 1792, 1750. To są takie poziomy, gdzie spodziewam się, że możemy tutaj zawrócić i przetestować te poziomy. Gdybyśmy jednak poszli górą i wybili tą strefę, strefa świeca zamknie się nad tą strefą, no to wówczas 1860 jest kolejnym przystankiem dla mnie na Ethereum. Przechodzimy do XRP. XRP stoi w miejscu, także nic wielkiego się nie wydarzyło. Dalej jesteśmy 0,49699. Wsparcie dla ceny 0,46484. Wybicie tego poziomu 0,53 to jest 0,59909. Tak uważam, że tutaj dotrzemy, jeżeli pokonamy ten opór tutaj wyżej. Najpierw jednak musimy się uporać z 0,4969. Jeżeli świeca dzienna nam się zamknie nad tym poziomem, no ja będę zagrywał raczej tutaj longa w tą stronę do 0,52369. <clears throat> Litecoin. Na Litecoinie dotarliśmy do strefy, tutaj wybiliśmy ją w sumie teraz na 4-godzinówce 83,51. Także następny opór jest 85,68. Ja będę obserwował tutaj, co się dzieje na zamknięciu tej świecy, ponieważ możliwe jest zejście i zrobienie korekty tutaj w okolicy 79,98. Gdyby tak było, będę tutaj szukał miejsca do zajęcia pozycji długiej, natomiast jeżeli dotrzemy tutaj, będę łapał pozycję krótką na zagranie na reakcję <clears throat> Arbitrum. Arbitrum również dotarło do strefy, o której wczoraj sobie mówiliśmy, 1,10, silny opór. I tutaj ja zagrywałem na 1,10 pozycję krótką. Trzymam tą pozycję krótką jeszcze, możliwe zejście tutaj i przetestowanie tych szczytów od góry. Jeszcze możemy sobie to potwierdzić jakimiś mierzeniami Fibo, tutaj mierząc cały ten ruch wzrostowy. <clears throat> Widzimy, tutaj mamy 0,5. A dołóżmy jeszcze jedno mierzenie od dołka do szczytu 0,61, 382, 1,03, 62. To jest takie pierwsze ważne wsparcie dla mnie na Arbitrum. Tutaj sobie otworzymy. I tu będę próbował zagrywać pozycję długą. Natomiast jeżeli i realizować tego shorta, którego tutaj mam. <clears throat> Tak to widzę na Arbitrum. Matic, no niewielki ruch w porównaniu do tego, co się zadziało na Bitcoinie. Spodziewam się dojścia do 0,6809.
I tutaj przetestowanie tego wierzchołka. A pierwsze wsparcie widzę na 0,6196. Wybicie tego wsparcia, no to jest wejście dla mnie tutaj w te rejony. To jest interwał 4-godzinowy, także gdybyśmy pokonali 0,6809, następny opór 0,7374, tutaj te rejony <clears throat> są dość dużym oporem dla Matika. No i przechodzimy do Bitcoina. Na Bitcoinie na ten moment wybiliśmy tą globalną jak gdyby linię trendu spadkowego, która nas prowadziła od samego szczytu od 31 tysięcy, tak, tutaj. I teraz no, docieramy do kolejnego oporu 29 224. Tutaj będę zagrywał pozycję krótką. Natomiast no, widzimy, jaka siła pojawiła się na rynku i jeżeli byśmy kontynuowali te wzrosty, wybijamy ten poziom, to kolejnym poziomem oporu na D1 będzie 30 tysięcy, okolice 30 tysięcy. Także ważny poziom 29 224, jeżeli świeca dzienna zamknie się nad tym poziomem, no to jest prawdopodobieństwo, że wyjdziemy górą. Tutaj widzimy też na 4-godzinówce 29 200 i 30 683. Jeżeli to poziom został pokonany, następnie 32 662. Natomiast no, ja spodziewam się dalej kontynuacji tej korekty, to podbicie jak najbardziej. Widzimy, że wybijamy te korekty, które nam prowadziły ruch spadkowy. Tutaj mamy 161 tej korekty, także gdyby to miała być korekta nieregularna, no to tutaj jak najbardziej jest jeszcze poziom oporu na 29 786. Natomiast ta mała korekta już została chyba wybita. Zaraz zmierzymy sobie, czy 161 tej korekty zostało wybite. Tak, zostało wybite, także możemy usunąć sobie tą fioletową korektę, ona już jest nieaktualna, została wybita. I teraz skupiamy się tylko na dużej i na jej zasięgu 161. No ja uważam, że te niższe poziomy jeszcze zobaczymy, także że no tutaj jest odreagowanie super, ale myślę, że zobaczymy te niższe poziomy na Bitcoinie. Tutaj widzimy 0,61. Jeżeli wybijemy ten poziom, no jest to bardzo ważny poziom, jest to jednodniowy interwał, 61 całego ruchu spadkowego, no to kolejny taki lokalny target, który będzie, to są tutaj te szczyty i 29 700 namierzymy Fibo. Ja może dołożę tutaj jedną Jeden znacznik, żeby obserwować następny przystanek tutaj i stąd kolejna reakcja podażowa. Jeżeli tutaj świeca dzienna zamknie nam się na te 28 650, no to spodziewam się dojścia do 29 713 na ten moment. Natomiast tutaj z tego targetu, gdybyśmy kontynuowali te szaleńcze wzrosty, to 32 674 w tym momencie <clears throat> wynikające z tego wykresu. Przechodząc do innego wykresu Bitcoina, na którym sobie wczoraj też pracowaliśmy, mieliśmy tutaj zejście ceny, jest to wykres oparty na kręgach i widzimy, że powróciliśmy, wybijamy ponownie z tego, wróciliśmy na moment do kanału spadł, który tutaj nam prowadził te wzrosty, teraz wybijamy. Natomiast no to, co mówiłem, ten krąg tutaj działa nam jako wsparcie w tej chwili i widzimy, te reakcje się pojawiają, także one są bardzo silne, jak widać, i po przekroczeniu tego kręgu uważam, że będziemy widzieli znaczące spadki, tak? Ten czerwony krąg <clears throat> widzimy, że na interwale tygodniowym tutaj ta EMA 200 nam utrzyma, powróciliśmy na nią, no jest to interwał tygodniowy, tak? Także ja obserwuję, co się tutaj będzie działo. Przekroczenie tego kręgu na interwale tygodniowym jest dla mnie sygnałem rozpadkowym. Jeszcze zejdźmy sobie tutaj na jednodniówkę. I pierwszy opór tutaj na jednodniówce widzę na 30 220 na tym wykresie. No i przekroczenie to jest ten krąg, o którym mówiłem. Przebicie tego kręgu no jest dla mnie sygnałem rozpadkowym i na pewno w momencie, kiedy to się wydarzy, bądź dotrzemy tutaj do tego poziomu, będę dodawał pozycji krótkich na moje zagrania. 30 200 i przebicie tego kręgu. Głównie chodzi o wybicie tego kręgu tutaj czerwonego. Chyba już wszystko omówiłem, co chciałem Wam pokazać dzisiaj. Tutaj mamy niższy interwał. Aha, jeszcze jedno, tutaj mieliśmy tą linię trendu, która była jako wsparcie, no niestety, znaczy niestety, rynek wybił zasięg 1 do 1 tego zygzaka, czyli kierujemy się na tutaj 161.
I mierzenie FIBO 24 900, 29 542. To jest dla mnie kolejny przystanek. Widzimy, że te poziomy są zbliżone przy różnych mierzeniach. Natomiast no, najważniejsze jest 28 664. Jeżeli utrzymamy ten poziom, no to lecimy tutaj, jest to D1. No i powróciliśmy nad tą linię trendu. No ją można na różne sposoby poprowadzić. Jeżeli byśmy mieli prowadzić od dołka przez te szczyty tutaj, no to byśmy mieli taką linię, no to jest to taka, jest to dowolność, jest to linia umowna, nie ma to nic wspólnego z mierzeniami FIBO. Jest to linia trendu po prostu, którą wcześniej rysowaliśmy, którą cena respektowała i tutaj widzimy wybicie, utrzymujemy się nad nim. Na ten moment ta linia trendu jest dla mnie stała się wsparciem, ponieważ świeca dzienna się zamknęła nad, czyli możliwy retest i odjazd do góry w te rejony. No zobaczymy, jak ta świeca dzienna się nam zamknie. Tutaj to jest do obserwacji. Zaraz wejdziemy sobie na jedną godzinówkę. Tam nie robiliśmy nic na niższych interwałach. Tutaj na tym wykresie, tak jak mówiłem, 28 664, najważniejszy poziom do obserwacji. Jeżeli świeca dzienna zamyka się nad nim, jest to sygnał prowzrostowy. Następny target 29 700 i kolejny poziom to jest 30 333. Jeżeli byśmy wybili ten poziom, no to lecimy na 32 775. Zgodnie z tym, co mówimy, że jeżeli wybijamy ostatni poziom wewnętrzny, to lecimy na mierzenia zewnętrzne. Także ta strefa jest dla mnie strefą podażową. No i zobaczymy, co tutaj się będzie działo na jednodniówce na tych poziomach. Jeszcze coś może na potwierdzenie tej strefy myśmy sobie znaleźli. Tutaj ten ostatni impuls spadkowy, który mieliśmy. 61, no i ostatni to będzie tutaj. Wybijamy ten szczyt. No tutaj te poziomy, cała ta strefa jest taką strefą prospadkową, niemniej jednak no będę obserwował, co się tu będzie działo na niższych interwałach w tej strefie.
jako podaż. I jeszcze tutaj mamy, gdybyśmy mieli taką formację odwrócenia trendu, no jednak tutaj mamy fałkę, może jest to fałka pospadkowa. Obserwujemy 28 664 i zamknięcie świecy dziennej. Czy zamkniemy się pod tym poziomem, czy nad tym poziomem? Jeżeli nad, no to duże prawdopodobieństwo wzrostów i wybicie tego 0,61 będzie dla mnie sygnałem byczym i utrzymanie. Jeżeli ta świeca zamknie nam się nad tym poziomem i utrzymamy się, no ja zacznę wtedy sobie otwierać longi z targetami tutaj w tych rejonach. Kolejny target można sobie tu wyznaczyć. To jest wszystko oczywiście na ten moment. Te mierzenia będziemy sobie aktualizować w miarę tego, co będzie się działo na rynku Bitcoina. Najważniejsza strefa do obserwacji 33 380, 29 713 i jako wsparcie w tej chwili 28 664. To wszystko, co przygotowałem dla Was na dzisiaj na rynku kryptowalut. Pamiętajcie, nie są to rekomendacje inwestycyjne. O 16 mamy przemówienie Powella. Może te wzrosty, które obserwujemy, właśnie były pod to, co ma się zadziać na rynku i stąd zobaczymy korektę do tego wszystkiego i kontynuowanie spadków w okolice 23 600, 25 800, tak? Tutaj są takie dwa główne moje wsparcia. Jeżeli tutaj się odbijemy, no to myślę, że wrócimy w 25 800 jak najbardziej do przetestowania. To wszystko. Dziękuję, miłego dnia i do usłyszenia jutro.